Uczciwy jak Nowak, Sławomir Nowak. Dziesiątki polsko-ukraińskich zarzutów i miliony poupychane gdzie się da, to za mało. Sąd umorzył sprawę. No i dlatego prawo, tak jak oni je rozumieją, tak mocno ludziom kojarzy się z lewizną. Ekspres Plus, Rafał Patyra, jedziemy.
Dwie osoby skazane, jeden na wolności. Takim szczęściem może poszczycić się Sławomir Nowak, bliski współpracownik Donalda Tuska. Okazuje się jednak, że prokuratura ma prześwietlić umorzenie polskiego wątku w jego sprawie. Dramatyczne wydarzenia na dolnośląskim odcinku Krajowej 25. W okolicach Ostrowin niedaleko Wrocławia kierowca osobówki uderzył w betonowy przystanek autobusowy. Policjanci z Lidzbarka Warmińskiego zatrzymali seniora, który przez 14 lat dorabiał, okradając mieszkania w różnych częściach kraju. Pomysłowy złodziej zakończył swój proceder w Zielonej Górze. Dużo więcej szczęścia miał ten baseballista Washington Nationals. Jacob Young w meczu z New York Mets popisał się takim chwytem sytuacyjnym. Ale to nie wszystko, czego dokonał tego dnia.
Ta sprawa śmierdzi z daleka. Prokuratura ma przyjrzeć się decyzji sądu o umorzeniu przez warszawski sąd tak zwanego polskiego wątku afery korupcyjnej Sławomira Nowaka. Dawny minister w rządzie Donalda Tuska i jego bliski współpracownik był oskarżony o kierowanie międzynarodową grupą przestępczą, która miała przyjmować łapówki w zamian za załatwianie pracy w spółkach Skarbu Państwa. Mimo że śledczy znaleźli genetyczne ślady Nowaka na gumkach od banknotów, sąd nie dopatrzył się tu związku. No, nic dziwnego, że podobna wnikliwość zbulwersowała opinię publiczną w Polsce.
Sprawa Sławomira Nowaka została umorzona de facto przed rozpoczęciem procesu, mimo tego, że już 4 lata temu prokuratura informowała o przytłaczającym materiale dowodowym.
Na przedmiotach służących do spinania pieniędzy, jak również na przedmiotach służących do ich przechowywania ujawniono materiał genetyczny Sławomira N. Można pokusić się o konkluzję, że Sławomir N. miał kontakt z dowodową gotówką.
Jednak szereg dowodów okazał się dla sądu nieprzekonujący. Do wniosku obrony o umorzenie tej sprawy przyłączył się nawet prokurator, który został skierowany do tej sprawy po przejęciu władzy przez Donalda Tuska. Premier ocenił, że nie będzie komentował decyzji sądu.
Nie mam ani satysfakcji, ani mi smutno, ani wesoło. To nie jest w tych kategoriach.
Mam zamiar szanować wyroki sądu, niezależnie od tego, czy one się mnie, czy komukolwiek innemu podobają.
Ale jeszcze 4 lata temu o swoim bliskim współpracowniku mówił, że jest więźniem politycznym.
Przetrzymywany jest w areszcie po to, żeby złamać go i zmusić do składania jakichś politycznych zeznań. Chcę wyraźnie podkreślić, że to czyni z niego de facto więźnia politycznego.
W sprawie, gdzie wina podejrzanego o kierowanie całą operacją przyjmowania łapówek została umorzona, skazany został m.in. zatrzymany wraz ze Sławomirem Nowakiem były szef GROM. Wiadomo, że bliski człowiek Donalda Tuska nie podzieli tego losu, bo umorzenie oznacza właściwie brak odpowiedzialności.
Sławomirowi Nowakowi za tę sprawę, nawet gdyby tam się zdarzyło, że pojawią się nowe dowody, no to będzie, trzeba powiedzieć sobie jasno, Sławomirowi Nowakowi postawienie kolejny raz tych samych zarzutów jest niemożliwe.
Sławomir Nowak zarzuty usłyszał zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie. To tam zaufany człowiek Donalda Tuska kierował spółką Ukrawtodor, zajmującą się budową dróg.
Tragedia w Dolnośląskiem. Na Krajowej 25 w powiecie oleśnickim kierowca samochodu uderzył w betonowy przystanek autobusowy. Pojazd od razu stanął w płomieniach.
Samochód osobowy zjechał z jezdni w okolicach Ostrowiny. Na razie nie wiadomo, dlaczego uderzył w betonowy przystanek autobusowy. Do palącego się samochodu przyjechali strażacy. Podczas akcji gaśniczej w pojeździe znaleziono ciało jednej osoby. Życia kierowcy nie udało się uratować. Okoliczności wypadku bada policja. Rzeszowscy i poznańscy policjanci w akcji. Mundurowi przeprowadzili w ostatnich dniach dwie różne akcje, które zakończyły się zatrzymaniem osób podejrzanych o poważne przestępstwa. W Rzeszowie ujęto trzech mężczyzn podejrzanych o włamanie do piwnicy w centrum miasta, skąd zabrali repliki broni, akcesoria militarne oraz sprzęt elektroniczny o wartości około 10 tysięcy złotych. Dodatkowo przy dwóch zatrzymanych znaleziono mefedron. W Poznaniu kryminalni zatrzymali 22-letniego obywatela Ukrainy, który był poszukiwany listem gończym za przestępstwa narkotykowe. Wszyscy zatrzymani trafili do aresztów. Tego jeszcze nie było. Kryminalni z Lidzbarka Warmińskiego schwytali 72-letniego włamywacza, który przez 14 lat wymykał się organom ścigania. Wpadł w Zielonej Górze na gorącym uczynku, tuż po kolejnym włamaniu. Miał przy sobie specjalistyczne narzędzia i skradzione fanty. Od 2011 roku objechał pół Polski, parkując auto na obrzeżach miast i dalej pedałując rowerem w poszukiwaniu szczęśliwych lokali. Podczas przeszukania jego mieszkań funkcjonariusze zabezpieczyli biżuterię, zegarki, pieniądze i monety kolekcjonerskie. Senior działał w pojedynkę. Udało się go złapać dopiero za 15. razem. Teraz zapewne senior przejdzie na zasłużoną emeryturę za kratami.
Do nas zajrzy złota polska jesień, o czym za chwilę powiemy. Za to na Filipiny pędzi super tajfun. Lepiej tam teraz nie lecieć. Bezpiecznie polatać można za to w Krakowie na wystawie o polskim lotnictwie. Polecamy. I kurs na drugą część plusa obieramy.
Kolejna awaria numeru alarmowego w Australii. W jej wyniku setki osób nie mogły skontaktować się ze służbami ratunkowymi. Są ofiary śmiertelne. Już w piątek premiera nietuzinkowego japońskiego dreszczowca Exit 8. Psychologiczny thriller zabiera w podróż po niekończącej się pętli korytarzy metra. Za chwilę tam zajrzymy. To się nazywa poświęcenie dla pracy. Paryscy kelnerzy ścigali się ze sobą, przemierzając ulice miasta. Sprawdzimy, z jakimi smakołykami tak pędzili.
Super tajfun zbliża się do wybrzeży Filipin, Tajwanu i Chin. Wywołuje super niepokój. Władze ostrzegają, że trzeba być gotowym na silne wiatry i ulewy. W związku z zagrożeniem w wielu regionach Filipin władze zawiesiły pracę i zajęcia szkolne.
Super tajfun Ragasa przemieszczający się przez cieśninę Luzon wywołał masowe ewakuacje na Filipinach i Tajwanie. W Chinach zostanie ewakuowanych blisko pół miliona ludzi. Towarzyszący tajfunowi wiatr w porywach osiąga nawet 265 km na godzinę. Służby meteorologiczne ogłosiły najwyższy stopień ostrzeżenia. Na Filipinach loty krajowe i połączenia promowe zostały już odwołane, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom i podróżnym. Meteorolodzy ostrzegają przed falą sztormową przekraczającą 3 metry. Według prognoz Ragasa dotrze do wybrzeży pod koniec tygodnia. Dramatyczne sceny w Australii, gdzie doszło do awarii numeru alarmowego. Setki osób przez 13 godzin nie mogły skontaktować się ze służbami ratunkowymi. Jak informują miejscowe media, w związku z awarią doszło do co najmniej 3 zgonów. Według wstępnych ustaleń służbom ratunkowym nie udało się odebrać ponad 600 połączeń. To już druga tego typu awaria w ciągu 2 lat. Było miło, ale się skończyło. Dziś oficjalnie żegnamy lato. Dokładnie o 20:19 rozpoczyna się bowiem astronomiczna jesień. Choć okres wakacyjny nie rozpieszczał nas w tym roku pogodą, to jednak tęskno będzie za nieco wyższymi temperaturami. Nie ma co popadać jednak w jesienną handrę, bo wielokolorowe liście na drzewach także potrafią wywołać uśmiech na twarzy.
Proszę poprawić serwetki i mocno złapać za filiżanki, bo przed nami nie byle jaki wyścig. Chodzi w nim nie tyle o prędkość, co bardziej o stabilność i dokładność. W Paryżu odbyła się kolejna odsłona rywalizacji biegających kelnerów. Dostarczenie zamówienia na czas było tak samo ważne jak to, żeby zaserwować je w nienaruszonym stanie.
Woda jest, croissant jest, no i oczywiście kawka, no to można podać do stolika albo Biec! Kelnerzy z Paryża wybrali to drugie. Zawodnicy z pełnymi tacami przemierzali Paryż, ścigając się i uświadamiając innym, jak istotną rolę pełnią we francuskiej kulturze.
Uwielbiamy kelnerów. Są tacy, tacy paryscy, są tacy francuscy. To po prostu kwintesencja Francji.
Zawodnicy musieli trzymać tacki przy sobie, używać tylko jednej ręki i nie rozlać ani nie upuścić żadnego z elementów zamówienia. Najszybsi kelnerzy zostali nagrodzeni. Może tym razem nie rekordowym napiwkiem, ale zasłużonymi brawami. Setki gości, orkiestry dęte, powozy konne i ludzie w doskonale dopracowanych bawarskich strojach. Tak wyglądała tradycyjna parada kostiumowa, która przeszła przez Monachium podczas jubileuszowej 190. edycji festiwalu Oktoberfest.
Raz w roku po prostu trzeba pójść na paradę. Jako mieszkanka Monachium uważam to za absolutną tradycję. A pogoda jest cudowna, więc nie mogło być lepiej.
Zgodnie z panującym zwyczajem mężczyźni nosili skórzane spodnie do kolan w połączeniu z koszulą, wysokimi wełnianymi skarpetami i kapeluszami z piórkiem. Kobiety założyły gorsetowe suknie i prezentowały się równie dostojnie, bo Oktoberfest to nie tylko święto znanego napoju w kuflu, ale też żywa lekcja bawarskiej tradycji, która co roku odbywa się na ulicach Monachium. I mimo emocji towarzyszących festiwalowi, wszyscy szli prosto. Bitwa pod Kirchholmem, stoczona 27 września 1605 roku, była jednym z największych zwycięstw Rzeczypospolitej obojga narodów. Trzykrotnie liczniejsza armia szwedzka pod dowództwem Karola IX została rozgromiona przez wojska polsko-litewskie pod wodzą hetmana Jana Karola Chodkiewicza. W 420. rocznicę tej wiktorii ulicami Białegostoku po raz piąty przeszła Parada Branickich pod hasłem Na Kirchholm. Wzięli w niej udział rekonstruktorzy w tradycyjnych strojach z XVII wieku. Można było także zobaczyć ówczesny taniec w wykonaniu zespołu muzyki i tańca dawnego Capella Antica Bialostocensis. Pląsy stare, ale jare. Zwalniamy tempo i prezentujemy Państwu postrach dyniowych pól i prawdziwego mistrza powolności. To leniuchowiec dwupalczasty z ogrodu zoobotanicznego w Toruniu, który powoli, ale skutecznie radzi sobie z dynią. Kęs za kęsem dynia znika, a leniwiec nie ma się po co śpieszyć, bo przecież jesień dopiero przed nami, więc prawdziwy dyniożerca, a jednocześnie mistrz zwisu do góry nogami, może się spokojnie delektować. I ani dynia, ani grawitacja nie mają nic do gadania.
Z wiatrem i pod wiatr to tytuł nowej wystawy stałej, jaką można oglądać w Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Imponującą podróż przez historię naszego lotnictwa cywilnego rozpisano na 7 stref tematycznych. To opowieść pełna historii, ludzi i marzeń, które dosłownie sięgały nieba.
Wystawa pokazuje, jak Polacy zdobywali swoje miejsce w przestworzach. Poznajemy przestrzeń pełną kontrastów, od szybowców i konstrukcji amatorskich przez sportowe maszyny z czasów PRL, aż po pamiątki związane z lotem. To także hołd dla tradycji polskiego lotnictwa cywilnego, bo polscy piloci, konstruktorzy i pasjonaci zawsze mieli odwagę sięgać wyżej i wciąż inspirują kolejne pokolenia. Amerykańskie horrory i thrillery budują napięcie i straszą. Zupełnie inną wizję realizowania takich produkcji mają Japończycy. Ich najnowszy thriller psychologiczny Exit 8 pokazuje, jak sytuacja działa na psychikę człowieka. Scenariusz powstał na podstawie gry o tym samym tytule. Widz śledzi bohatera, który utkwił w pętli i chodzi niekończącymi się korytarzami metra. W ten sposób staje się postacią z filmu. Niesamowite, prawda? Więcej nie zdradzimy. Ten niezwykły film trafi do polskich kin w piątek. A teraz zapraszamy w podróż do świata fikcji i fantastyki, ale nie w kosmos, a do Łodzi. Właśnie tam zostanie zorganizowana po raz 36. jedna z największych w Polsce imprez poświęconych komiksom i grom komputerowym. Festiwal Komiksu i Gier to wydarzenie, w którym kultura bawi się z ludzką wyobraźnią. W programie spotkania z rysownikami i wydawcami, pokazy i warsztaty. Festiwal odbędzie się w najbliższy weekend, oczywiście w Łodzi.
Oczywiście. Szykuje nam się złota polska jesień. Duży udział będzie miał w niej wyż kształtujący pogodę w najbliższych dniach. Nieliczne opady pojawią się właściwie tylko w czwartek, na termometrach najwyżej 18 stopni. W środę najwięcej słońca zaświeci na północy kraju. Poza tym zachmurzenie umiarkowane lub małe, ale bez deszczu. Temperatury od 15 do 17 stopni. W czwartek nieco chłodniej, do 16 stopni. Miejscami na południowym zachodzie pokropi słaby deszcz, ale w pozostałych regionach będzie pogodnie. W piątek mieszkańcy północnej i wschodniej Polski mogą liczyć na dużą dawkę słońca i bezchmurne niebo. Nieco więcej chmur pojawi się na Mazowszu i Śląsku, ale padać nie powinno. Na termometrach najwyżej 18 stopni. Kibice skoków narciarskich długo czekali na ten moment. No i się doczekali. Kamil Stoch i Dawid Kubacki zwyciężyli w konkursie duetów podczas letniego Grand Prix we włoskim Predazzo. Pytanie tylko, czy był to jednorazowy wyskok, czy może jednak zapowiedź dobrego sezonu w wykonaniu naszych orłów. No niechby znowu polatały.
Stoch i Kubacki zdeklasowali resztę stawki. Od pierwszej serii byli na prowadzeniu, a finalnie zakończyli zawody z przewagą niemal 21 punktów nad drugimi Japończykami, a Kamil Stoch wykręcił najlepszy indywidualny wynik.
Dawno nie wygrałem, nie? Super, że zrobiłem to z kolegą. Po piątku miałem takie mieszane uczucia, bo skoki miałem dobre, natomiast no, przez swój błąd nie zakwalifikowałem się do zawodów. Cieszę się z tego, co było i mam nadzieję, że po prostu w przyszłości będę doświadczał jeszcze piękniejszych.
Dobry występ naszych weteranów pokazuje, że ich potencjał jeszcze się nie wypalił. Potrzebna jest jednak stabilizacja formy, która ostatnio jest zmienna niczym wiatr na cieszącej się złą sławą skoczni w Harrachowie. Włosi potencjalnym półfinałowym rywalem Polaków w siatkarskich mistrzostwach świata. Italia w miarę pewnie ograła Argentynę 3-0 i w efekcie uzyskała awans do ćwierćfinału imprezy. W nim zmierzy się z Belgią, która w tych samych rozmiarach triumfowała nad Finlandią. Jeśli zatem Włosi rozprawią się z czarnym koniem rozgrywek, a Polacy pokonają Turcję, czeka nas rewanż za ostatni finał czempionatu. Nie ma znaczenia, jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Z tą maksymą przez turniej Laver Cup przeszła drużyna reszty świata, która odrobiła początkowe straty i odniosła końcowe zwycięstwo nad Europą 15-9. Wszystko rozstrzygnęło się w ostatnim starciu pomiędzy Taylorem Fritzem a Aleksandrem Zverevem. Amerykanin triumfował 6-3, 7-6. Była to już ósma edycja tego wyjątkowego wydarzenia. Obecnie Europa ma na koncie 5 trofeów, a reszta świata 3. Jak złapać baseballowego boga za nogi? Prezentuje Jacob Young. Gracz Washington Nationals popisał się nie jednym, a dwoma sytuacyjnymi chwytami, dokładając potężną cegłę do cennej wygranej w meczu z New York Mets. A to niby nieszczęścia chodzą parami.
39. Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów Niepokalana 2025 rozstrzygnięty. Złota statuetka Grand Prix Świętego Maksymiliana trafiła w ręce Chucka Konzelmana i Kariego Solomona, twórców filmu Złowrogi, Nefarious. To thriller o spieraniu się dobra ze złem, oparty na schemacie listów Starego Diabła do Młodego ze słynnego dzieła Clive'a Staplesa Lewisa. Kto wygrał to starcie, a to już trzeba przekonać się samemu. No, jurorzy musieli wybierać spośród niemal 130 propozycji poświęconych tematyce religijnej, patriotycznej, historycznej czy też edukacyjnej. Gdyby nie osobiste błogosławieństwo papieża Leona XIV, pewnie by się nie udało. A tak jakoś poszło. Express Plus gratuluję i jurorom, i jeszcze bardziej laureatom oczywiście. A przy okazji gratulacje także dla naszych kolegów z programu Dzisiaj. Zajrzeli pod każdą klepkę i w każdą stołową nogę, żeby zgłębić sprawę Sławomira Nowaka. Bo sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po stronie prawdy. Po prostu.
Dlaczego sąd umorzył śledztwo w sprawie Sławomira Nowaka? Chaos informacyjny. Ile rosyjskich dronów spadło na Polskę? Prezydent Karol Nawrocki spotkał się z Polonią Amerykańską.
Ewa Bugała też spotka się z Polonią, która przecież ochoczo ogląda Republikę, ale w cztery oczy to spotka się za chwilę z Markiem Jakubiakiem. Ewo, dzień dobry. O co zapytasz swojego gościa?
Dzień dobry, Rafale, dzień dobry. Już za chwilę moim gościem będzie Marek Jakubiak, Porozmawiamy też oczywiście o sprawie Sławomira Nowaka, o której będzie też w programie dzisiaj. Będziemy też rozmawiać o edukacji zdrowotnej. Bardzo ciekawe jest to, co powiedziała dzisiaj minister edukacji Barbara Nowacka, więc do tego oczywiście nawiążemy. Będzie o naszym bezpieczeństwie, bo to temat niezmiennie bardzo, bardzo ważny. Także tematów bardzo dużo, będzie ciekawie. Zapraszam od razu po ekspresie bez reklam. Zaczynamy.
Tak jest, proszę zostać z Ewą Bugałą. Nie ma co zresztą ronić łez po odjeżdżającym ekspresie, bo przecież jutro znowu wrócimy na tory. Głowa do góry. Do zobaczenia.